Siemano, z tej strony Danielowski. Witam Was w krótkiej informacji na temat mojego kanału Int Out Przejść. I w tej informacji powiem Wam, gdzie będę to wszystko robił, gdzie to będzie się wszystko pokazywać, gdzie składajcie zamówienia. Zapraszam wszystkich na kanał Daniel Design. Link do kanału będzie podany w opisie. I na tym kanale będę tworzył, pokazywał różne intra, outra, przejścia, może grafiki, chociaż wątpię, bo ostatnio Photoshop mi rozwalił Adobe After Effects, ale wszystko naprawiłem. I zapraszam wszystkich na ten kanał i pewnie zauważyliście teraz takie krótkie info, że jest Mobizen. Otóż Recordable mi coś crashuje i nie mogę nic nagrywać, a no niestety muszę nagrywać Mobizenem. Chociaż jak na razie widzę, się nie laguje, ale mniejsza z tym. Zapraszam wszystkich na ten kanał, na razie żadnych grafik, a jakby była, to ja ją wrzuciłem. Kanał tak się nazywa. Zapraszam wszystkich, link do kanału w opisie, wbijajcie tu zamówienia, jeżeli nie będzie tu jeszcze jakiegoś odcinka, składajcie na moim YouTubach Danielowski. A tak to intra już się będą pokazywać tu, więc osoby, które są chętne lub zamawiają, albo które patrzą, jak mi to idzie, zapraszam wszystkich na ten kanał. A ja się z Wami żegnam, do kolejnego zobaczenia. Cześć!